To chodzi o to, że jak drzewo albo krzew rośnie przy ścianie budynku albo blisko tego, te, tej ściany, to wtedy mniejsze pieniądze się wydaje na ogrzewanie, po prostu.
Jeszcze wracając do, do tych liczb, trochę dużo ich.
Tak, ale mówimy tylko o wartości, która jest przeliczalna w pieniądzach.
ich...
Może ona działa jakoś na wyobraźnię, ale chodzi o coś więcej. Chodzi o ten klimat, chodzi o to, że możesz usiąść pod tym drzewem, schować się przed cień, znaleźć cień, schować się przed słońcem. Spojrzysz na drzewo, to jest zielony kolor jest kolorem uspokajającym, to już niezależnie, czy Amerykanie, Anglicy, czy ktokolwiek. Szpitale nie dlatego otaczano parkami i chowano je, cudzysłów oczywiście chowano w lasach, tylko udowodniono, że wpływ kojący zieleni jest, więc jeżeli ktoś chce szybciej wrócić do zdrowia, to musi mieć z okna widok na zieleń.
Mm.
Musi.
Mało tego, w szkole nawet są jeszcze lepsze wyniki, efekty nauczania właśnie w przypadku szkół, które są w otoczeniu zieleni. Mhm. To się wszystko zgadza. Pytanie, bo ja, ja cały czas się zastanawiam, czy to faktycznie przekonuje, czy to nie są argumenty, które często są odbierane jako ach, to ci freacy, to, to ci ekolodzy, którzy no co mnie tam, jakiś zielony, kojący.
Ale w tym nie ma nic złego, dlatego że nigdy się wszystkich nie przekona do czegoś i, i nie sposób przekonać wszystkich ludzi. Jakby się udało wszystkich ludzi przekonać, to ten świat byłby po prostu jednowymiarowy. Nie o to chodzi. Każdy powinien mieć swoje zdanie na każdy temat.
Mm.
Natomiast powinien czytać, sprawdzać, analizować, własny punkt widzenia brać na każdą sprawę. Więc jeżeli ty rzucasz hasło mała retencja, to nikt z nas, z tych, którzy oglądają, to znaczy nie, nie, nie nikt, ale większość ludzi nie ma pojęcia, o co chodzi.
O, ja myślę, że oglądający nas akurat w tej...
Ale my nie mamy przekonywać przekonanych.
No tak.
No właśnie, trzeba pójść do tych ludzi i im wytłumaczyć, na czym polega ta mała retencja i dlaczego to drzewo warto, żeby nie było zabetonowane, tylko miało odsłonięte,
Ale pamiętaj o jednym, że ci, prze...
odsłoniętą ziemię przy korzeniach.
ci przekonani, którzy teraz nas oglądają, na pewno będą udostępniać też naszą rozmowę po to, żeby ci mniej przekonani ją zobaczyli.
Myślisz, że wariatów będą pokazywać coś? Coś.
Myślisz, że my tutaj jest...
Taki, tacy jesteśmy fryki, tak, takie fryki.
Tak? No ale mówimy też o pieniądzach, nie?
No.
To... Nie, bo ja mam, ja mam wrażenie, ja często się do tych, do tych pieniędzy odnoszę, dlatego że ja mam wrażenie, że to działa.
<laughs> I o pięćset plus. <laughs>
Na przykład, znaczy nie tylko w Stanach, bo, bo my stereotypowo myślimy o amerykańskim społeczeństwie jako o takim, które wszystko przelicza na pieniądze.
To znaczy, wytłumaczmy też o tym oszczędzaniu, dlatego że też rzuciłeś to, że to jest oszczędzanie.
Mm.
To chodzi o to, że jak drzewo albo krzew rośnie przy ścianie budynku albo blisko tego, te, tej ściany, to wtedy mniejsze pieniądze się wydaje na ogrzewanie, po prostu. I nie chodzi o to, że robaki będą szły po prostu od pionowej, pionowego ogrodu, tylko o to, że to będzie tą ścianę chroniło przed y, ucieczką ciepła.
Mm.
Mniejsze rachunki po prostu za ogrzewanie zimą.
Zimą i mniejsze za klimatyzację latem.
Oczywiście.